Dzień dobry Państwu, jesteśmy w gabinecie wiceburmistrza pana Pawła Czacharowskiego.
Dzień dobry.
Jesteśmy tu po to, aby porozmawiać o budżecie i o sesji Rady Miejskiej, która była i która będzie w czwartek o godzinie dziesiątej.
Witam, zapraszam.
Więc tak, pierwsze pytanie dotyczy się właśnie budżetu. Z budżetu w trybie ekspresowym wyleciała kładka i cyfryzacja miasta. Rada to zrobiła. Jak pan sądzi, dlaczego to zrobiła i czy burmistrzowi to odpowiada?
Nie, burmistrzowi to nie odpowiada, a przede wszystkim nie odpowiada tryb, w jaki to zostało przeprowadzone. I myślę, że w tej sprawie akurat i z przewodniczącym, i z pozostałymi radnymi już się dogadaliśmy. Wyjaśniliśmy sobie, że takiego trybu uchwała Rady Miejskiej o trybie uchwalania budżetu nie przewidywała.
Bo to było pierwsze czytanie i od razu głosowanie.
Tak, tam. Ale to tak naprawdę jest tylko kwestia techniczna, dużo ważniejsza jest istota sprawy, czyli zgoda lub niezgoda na wykreślenie niektórych pozycji. Będziemy namawiali radnych do tego, aby ponownie rozważyli przyjęcie lub wykreślenie pozycji, która nazywa się udział miasta w programie e-Inclusion, czyli tak naprawdę dotyczy to dostarczenia komputeru oraz dostępu do internetu dla ubogiej części mieszkańców naszego miasta. Wydaje nam się, że przy dotacji grubo ponad dwa miliony złotych, czterysta tysięcy wkładu własnego naszego miasta, jest to zadanie, które warto podjąć się, bo, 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 bo to jest potrzebne dla naszych mieszkańców. To jest jeden element, który został wykreślony.
Znaczy to, jest, to zatrzymajmy się przy nim, żeby już tak zakończyć ten temat, no bo to jest niewątpliwie racja to, co pan mówi.
Proszę bardzo.
Natomiast ym, podnoszono takie coś, że według przewodniczącego Rady Miejskiej, który chciał wykluczenia tego punktu, yy, miejsce, które już ma dostęp do internetu, jest dostęp radiowy w Giżycku, obejmuje praktycznie całe Giżycko, zresztą nie, nie jeden dostawca to robi, że w takim wypadku Unia nie da na to pieniędzy i że w tym momencie nie czeka nas tylko wydatek wkładu własnego, ale praktycznie całej sumy.
To nie do końca jest prawda. Myślę, że przewodniczący pomylił dwa programy. W programie Zwiększenia konkurencyjności czy atrakcyjności ściany wschodniej naszego kraju rzeczywiście są ostre obwarowania co do konkurencyjności tworzonych sieci, w tym wypadku informatycznych, dla podmiotów innych. Są obszary, które są umownie nazywanymi szarymi, białymi lub czarnymi strefami i rzeczywiście Giżycko jest taką strefą, już nie pamiętam, która jest tą skrajną, ale załóżmy czarną, która wyklucza dofinansowanie programów, jako że rzeczywiście, że w naszym mieście są inne dostępne sieci internetowe i ta miejska, quasi miejska, bo to nie będzie sieć zupełnie dostępna miejska, jest konkurencją i ona nie może być z programu ściany wschodniej dofinansowana. To jest tak. Tyle tylko, że my ubiegamy się o środki zupełnie z innego programu, bodajże innowacyjnej gospodarki, tu mogę się mylić. W każdym razie niewątpliwie nie z programu ściany wschodniej i tam tego typu obwarowań nie ma. To po pierwsze. Po drugie, sieć, która powstanie, sieć radiowa, ona ma zapewnić internet dla tych dwustu rodzin oraz po okresie trwałości projektu będzie mogła być ona wykorzystywana nie w powszechny sposób w całym mieście, ale przede wszystkim my sobie wyobrażamy jako sposób komunikacji między wszystkimi placówkami miejskimi, przedszkolami, szkołami, MOPS-em, Miejskim Ośrodkiem Sportu Rekreacji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli będzie to sieć służąca samorządowi, a nie, może niestety, a nie wszystkim mieszkańcom naszego miasta. To po drugie. A po trzecie, jeśli nawet, jeżeli pan przewodniczący nie ma racji, jeżeli nawet przewodniczący ma rację, to oznacza, że pieniędzy nie dostaniemy i tyle, i program nie będzie zrealizowany. Natomiast wykreślanie na tym etapie tej pozycji oznacza od razu na dzień dobry, na początku odebranie sobie szansy. My apelujemy właśnie do radnych, po prostu nie odbierajmy sobie szansy. Jak mówię, jeśli przewodniczący ma rację, no to po prostu nie będzie zrealizowane i tyle. No i tyle na temat tego programu dostawy komputerów społeczeństwu, tej ubogiej części społeczeństwa.
Jasne, a teraz tak, yy, komputery. Ile by tych komputerów miało być?
My w programie napisaliśmy dwieście komputerów wraz z oprzyrządowaniem dodatkowym typu drukarka. No oczywiście nie mówię o rzeczach typu klawiatura, ekrany, bo to jest naturalne, to jest oczywiste. Oraz
Mówimy o komputerach stacjonarnych czy o laptopach?
szczerze mówiąc, mówimy o komputerach stacjonarnych, ale tak naprawdę jest to tylko i wyłącznie kwestia napisania programu, odpowiedniego wniosku. My akurat przyjęliśmy komputery stacjonarne troszkę z prozaicznego powodu. Otóż Te dwieście komputerów zostanie przekazanych mieszkańcom. Mieszkańcom tym najbiedniejszym, ale niestety trzeba sobie z tego to mocno powiedzieć, że te komputery będą przeznaczone przede wszystkim dla ludzi młodych, po to, żeby mieli szanse równe z tymi lepiej uposażonymi do rozwoju, do nauki, do życia tak, jak w dzisiejszym świecie powinno się żyć. Ale oznacza to, że pewnie się zdarzy, że komputer taki trafi do rodzin, gdzie jest patologia. I ten komputer stacjonarny to jest pewna taka jakaś pragmatyka, bo komputer stacjonarny po prostu trudniej wynieść z domu. My, my na siebie jako Urząd Miejski przyjmiemy dużą odpowiedzialność i ciężką pracę, bo te komputery będą musiały być, nie wiem, raz na miesiąc, okresowo, dość często sprawdzane, czy one są wykorzystywane tak, jak zostały przeznaczone. Czy te, dana rodzina, nie daj Boże,
Znaczy ja nie, rozum-, nie rozumiem, jak można sprawdzić wykorzystanie.
po prostu przyjść do domu, przy, przyjść...
Nie, można sprawdzić, czy on ten komputer jest.
Tak, po prostu fizycznie sprawdzić, czy on cały czas w domu jest, czy, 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 czy nagle nie zniknął z domu.
Czy on fizycznie stoi.
I, I my to zadanie na siebie weźmiemy, że po prostu odpowiedzialny pracownik raz, że będzie chodził i szkolił, yy, będzie chodził i szkolił użytkowników ze spo-, co do sposobu skorzystania i z komputera, i z internetu, a po drugie po prostu rzeczywiście fizycznie będzie sprawdzał, czy on jest.
I rozkręcał każdy.
Pyta się pan, czy rozkręcał.
Ale to...
Ja, ja myślę, że do takich sytuacji nie będzie dochodzić.
No bo
Mam nadzieję, że się udaje po prostu zaplombować. W ten sposób, że będzie widać, czy, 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 czy było tam grzebane coś w środku, czy jest zagrożenie, że, że coś tam zostało wymontowane, podmienione. W skrajnych wypadkach być może będzie trzeba zaglądać do środka, do skrzyni, ale mam nadzieję, że to będą pojedyncze, jedynie skrajne wypadki.
jeżeli komputery były plombowane, kto je będzie serwisował?
Serwis w okresie trwania programu to jest też jeden z elementów tego programu. Zapewniamy my, Urząd Miejski zapewnia serwis.
Mhm.
Pełną obsługę.
Jasne, rozumiem. A orientacyjny koszt jednego takiego komputera?
Nie, nie, nie umiem tego powiedzieć. Trzeba spojrzeć, yy, yy, trzeba, trzeba spojrzeć w naszą specyfikację, bo tam jest dokładnie określona kwota, a ta specyfikacja nie jest tajna, więc zapraszam panów do Wydziału Promocji, nie, do Wydziału Technicznego, do pani Magdy Fuk, która przygotowała ten program i tam jest punkt po punkcie wszystko wymienione.
Przewodniczący strzelał w granicach dziewięciu tysięcy. Jasne. To przejdźmy do, w takim razie do kładki. Też została w trybie ekspresowym wycięta z budżetu.
No tak, kładka yy, wzbudza duże emocje i radni podjęli na ostatniej sesji yy, decyzję, która, jak powiedziałem na początku naszej rozmowy, mojego punktu widzenia yy, nie może być ostateczną, yy, o skreśleniu zadania inwestycyjnego na rok przyszły budowę kładki nad ulicą Kolejową i tory, torami kolejowymi.
Ja jestem absolutnie przekonany, że ta, ten element jest niezbędny miastu do dalszego rozwoju. Będziemy, pani burmistrz i ja będziemy apelować do radnych o rozwagę, o zastanowienie się i podjęcie decyzji dopiero po ostatecznej decyzji Urzędu Marszałkowskiego co do finansowania tej rzeczy. To jest sytuacja dość podobna w tej materii jak z komputerami. Mamy złożony wniosek, a aplikujemy o dofinansowanie zadania z Urzędu Marszałkowskiego. Do, wnioskujemy kwotę stosunkowo niewielką, bo dwa miliony złotych, ale